Witajcie w kolejnym odcinku po dość długiej przerwie niż myślałem. Jednak trochę remont mnie wykończył. E, ale nie o tym, bo dzisiaj zapraszam Was na wycieczkę po norweskich Lofotach. Będzie Maciek, jestem z nim na wyjeździe. E, no i pokażę Wam ten piękny zakątek świata, w którym teraz panuje dzień polarny aż do dwudziestego pierwszego lipca. Więc jak to mówi klasyk, nie spać, zwiedzać, jazda. Dzień dobry Macieju. Jesteśmy na kolejnym wyjeździe. Gdzie tym razem nas zabrałeś?
Na daleko północ. Na daleko północ do Norwegii, do części lapońskiej, za koło podbiegunowe, czyli na Lofoty. Na moim zdaniem najpiękniejszy archipelag na pewno w Europie, a jeśli nie na świecie.
No tak, wielu blogerów też uważa w swoich przewodnikach.
Jest wspaniale zdecydowanie. Dzisiaj jest drugi dzień jazdy i tak naprawdę w sumie to jeszcze nie są Lofoty, bo Lofoty zaczynają się dopiero za miejscowością Rodingen.
Za mostem, który będziemy przejeżdżać.
Za tunelem dokładnie, bo, bo to, co jest, to, co jest most i tamta pierwsza wyspa, to jest jeszcze archipelag Vesterålen.
Za tunelem.
Natomiast dopiero za nim są Lofoty, także dopiero de facto jutro po przejechaniu tunelu znajdziemy się właśnie na Lofotach właściwych i tam będziemy kręcić, już są piękne, bo jeszcze piękniejsze.
I będziemy mieli piękne widoki przez cały czas.
Także to jest naprawdę właściwie każdy dzień jest super widokowo.
A skąd w ogóle pomysł na Lofoty? Jak ci w ogóle to przyszło do głowy, żeby zorganizować ten wyjazd? Bo ten wyjazd jest już trzecim, który organizujesz.
Trzeci z rzędu, tak. Wiesz co? Z Norwegią, Norwegia zawsze mnie zawsze, od zawsze ciągnęła na północ. Nie? Północ uważałem zawsze, że jest najfajniejszą częścią Europy, Skandynawia, ale też Szkocja. Ogólnie kierunki północne. Poza tym tutaj już moi rodzice byli lat temu, chyba z dziesięć czy więcej na takiej wersji trekkingowej wyjazdu. A wcześniej byli też w Norwegii Zachodniej, na fiordach, też paręnaście lat temu. No i odkąd zobaczyłem zdjęcia stamtąd i usłyszałem relacje o nich face to face, i stwierdziłem, że to miejsce, które muszę po prostu zrobić i, i zobaczyć na rowerze.
Zakochałeś się.
No i okazało się już za pierwszym razem, po pierwszym wyjeździe, że to jest totalna petarda. I tak naprawdę w tym momencie jest taka sytuacja, że właściwie w trakcie trwania danego wyjazdu Lofoty mi się już zapełnia lista na kolejny rok najczęściej.
Jak wrzucę zdjęcie na Instagrama, to po prostu szczena opada cały czas.
Tak, to jest od razu super. Czy za rok też będzie? Będzie. A w tym roku jeszcze będzie, jak wrócimy z tych Lofotów, no to Jedziemy jeszcze po dwóch dniach przerwy w Polsce. Jedziemy na właśnie Norwegię Zachodnią, na, na fiordy. Tam będziemy mieć trasę od Trondheim do Bergen. Dłuższy wyjazd, bo tu mamy dziesięć dni jazdy, tam będzie jazdy dwanaście albo trzynaście dni, więc wyjazd dłuższy, ale może to zacząć sobie troszkę później w Molde, czyli trzy dni później i wtedy wychodzi oczywiście tego kręcenia troszkę mniej.
A co jeszcze czeka nas dzisiaj?
Dzisiaj nas czeka, za chwilkę dojdziemy sobie do mostu, najdłuższego i największego mostu na Lofotach. Znaczy no, na całej tej jakby części tej, tej północnej Nordlandzie i Trogos Finnmark.
Ja już jechałem, jest siedem metrów na sekundę wiatru na tym moście i jest mijanka bez remont.
No to mocno. Tak, tak, tak. To jest, jest, jest fajnie.
Ale most robi wrażenie.
Tam jest, o ile pamiętam dobrze, czterdzieści parę metrów nad lustrem wody. Około kilometra długości. Taki tutejszy Golden Gate, można powiedzieć. Znaczy nad zatoką, znaczy nad fiordem to jest. Bardzo fajnie też widać z mostu, jak pływy morskie sobie lecą z jednej na drugą stronę.
Zaraz zobaczymy.
I potem lecimy sobie już wzdłuż wybrzeża cały czas pięknymi takimi małymi zatoczkami aż do miejscowości Lødingen, małej rybackiej miejscowości na koniuszku takiego cypelka, gdzie w tej miejscowości znajduje się także bardzo ciekawa rzecz, która jest pamiątką po bitwach tutaj o Narvik z czterdziestego roku. Tam trzeba szutem, co prawda, ale warto to zobaczyć. Jest to bunkier.
No Polacy tu byli, walczyli też.
Tak, też walczyli jak najbardziej. Bunkier i e, armata, która wystaje w kierunku morza.
Ej, bo nic nie słychać było chyba.
W miejscu, gdzie też przy okazji jest piękny widok też. Może będzie słychać nie
Jadą kolejni wczasowicze.
Nie. Czekamy na nas po prostu, wiesz? Mhm.
Wszystko zamknięte, niedziela handlowa. Znaczy nie handlowa.
Nie handlują tu ludźmi?
Nie.
Tylko z dorszaami, wiesz? I, i z łososiem jeszcze.
Czasami rybą śmierdzi.
Mm, ale będzie zaraz
No i tak jak Maciek powiedział, dojechaliśmy do tego mostu. Most jak to most robi wrażenie. Dość spory, największy na tej części Norwegii. No i opuszczamy Norwegię kontynentalną i wkraczamy na wyspy. Na cały ten najpiękniejszy archipelag.
Co tyle i to nie zmienia.
No i to był ten kamień.
No, idzie.
Weź go, Maciej, na pamiątkę. Proszę, to dla ciebie.
Nie, to było.
Weź, no weź go.
Nie. Super fajnie wygląda.
Ale szybki, szybka zmiana, już jedziemy dalej. Bo tak się składa, że samochód z Maćkiem czasami na trasę wyjeżdża. I często jak wyjeżdża i akurat przyjeżdża koło Maćka, to akurat Maciej łapie kapcia.
Przypadek?
Nie sądzę.
Nie sądzę.
Przypadek to nie był.
To nie, to nie.
No.
Będziecie teraz musieli gnać, bo burza dogoni was.
Może nie dogoni, zobaczymy. Chociaż idziemy w jej kierunku, ale...
No. Ja już siadłem w samochód i teraz wiozę wszystkie szpeje, graty, ciuchy.
Cały test.
Całe, całe te.
A, to jeszcze bo nie wiem, czy mamy pora zawsze.
A, a, a fuknij sobie troszeczkę, będzie ci lepiej.
No, jest kamyczek, ale tak nie wiem, czy taki wystarczający. Mhm.
Widzę, że Daniel za, zapodał tuning. Spoiler sobie, żeby ten dociążał tył bardziej.
Tak.
Kers. Kers w rowerze szosowym.
Bo boisz się, boisz się tego, co tam jest?
No, za mało było.
Nie.
Wiesz, bo teraz jak to wziąłeś, to jest większe prawdopodobieństwo, że spadnie deszcz.
Że spadnie, to jest klątwa.
To jest klątwa.
Klątwa Assavera.
Nie, to jest po prostu prawo Murphy'ego.
Ale samochód serwisowy wygiął mi błotniczek.
Zawsze odwrotnie działałeś, widziałem. Jak w końcu wziąłeś kurtkę, to nie używałem najczęściej.
Lot.
No tak, jak raz użyłem, to miałem akurat wypadek i roztargałem ją za pierwszym razem.
Znaczy klątwa była, jakbym pranie wywiesił, ale że jest...
<laughs> Albo jakby ten, mama umyła okna, to wtedy spadnie deszcz.
No to to by spada, spadła, tak to to jest myślę, że raj.
Mam nadzieję, mamo, że nie robiłaś dzisiaj mycia okien, bo...
Że nie rozwiesiłaś prania w Norwegii.
Bo spadnie deszcz. Macie, jak się podoba impreza?
Jak co?
Jak się podobała impreza?
Nie no, super dzisiaj było po prostu, naprawdę.
Chmura nadciągnęła i trochę...
czterdzieści kilometrów, może nie w ulewie, bo nie leje jakoś strasznie, ale pada. Yy, także pada, że początek pierwsze piętnaście kilometrów było spoko, bo ta droga była w miarę sucha, potem jak się wszystko skumulowało i tak lało, lało całą, to już była jazda, po prostu wszystko jest no, mokre. Po tak, ale spoko.
Ale spokojnie, ogarnąłem już nocleg, można iść na górę.
No, to się idziemy nas kąpać w ciepłym, całe te...
Miś...
Rok temu tu byliśmy, mieliśmy dwadzieścia trzy stopnie po prostu, jest lampę, kurczę, mówię, super, uważaj, bo to się otwiera. <laughs> Yy, zaraz mógłbym się wykopyrnąć się na ten, na plecy.
Kabum. No mi się dzisiaj ten, przejechałem kawałek i potem jechałem samochodem, dlatego jestem suchutki.
Salto zrobić. Yy, tak, tak. A to w ogóle, to w ogóle zaraz jest taki fajny pomnik yy, Arctic Race of Norway, bo to się kończy etap parę razy w tym miejscu w Loddingen.
O, to zobaczymy jeszcze może.
A zaraz za winklem mamy Mama Rosę, pizzerię Dobrą Włocha. Yy, I, i co ciekawe, ciekawostka norweska, sklep monopolowy, który jest oczywiście pod, pod władaniem rządu norweskiego, bo w Norwegii, nie czy wiecie, ale piwo kupicie w sklepie do pięciu procent, natomiast wszystkie rzeczy powyżej pięciu procent, czyli wina, inne tam likiery, wódki i tak dalej, to jest w specjalnych sklepach, które są najczęściej jeden na parę wsi, albo jeden na jakąś tam gminę i one są czynne w odpowiednich godzinach, w odpowiednich dniach i w, jeszcze jest rejestrowane, co kupiliście.
I tylko odpowiedni ludzie wiedzą o tym, że są akurat otwarte.
Także jak macie na przykład za dużą sprzedaż, za dużo kupno generalnie tego wszystkiego alkoholowego, to mogło wam zrobić nalot jakiegoś tam mopsu, czegoś takiego, bo za dużo pijecie.
Dobrze, a tymczasem trzeba się iść umyć i, i co?
Tak.
I jutro?
Trochę ogrzać.
I trochę ogrzać, umyć i całe te, i czekamy na resztę, jak przyjadą.
I trochę ogrzać.
Ewentualnie być pogotowiu na ewakuację kogoś z trasy, ale może nie będzie tak źle w sumie.
No. Nie, zobaczymy.
Nie jest aż tak zimno, jest dziesięć stopni, więc w sumie bywało gorzej, nie?
To jest letni deszczyk.
Ma się kurtkę, ma się wszystko.
Ludzie się przyzwyczailiśmy.
Tylko dupa mokra, bo ostrej wiara nie było, więc...
Raz. Mokra Włoszka dzisiaj, a jutro będzie skrzypiąca Włoszka.
Skrwion. Drąca japek.
Może jutro będzie darła japę, gdzieś ty mnie zabrał. Przecież ja jestem z gorących Włoch, człowiek.